Witajcie drugiego dnia naszego na Wyspach Owczych. Dziś mamy plan podporządkowany pod mecz Polaków na Euro o godzinie czternastej. Zaczynamy naszą europejską przygodę z Holandią, a jesteśmy dziś rano w drodze do Saksun. Jest to przepiękna droga sama w sobie. Idzie dołem wąwozu polodowcowego wzdłuż strumienia. Klimat mocno jak z filmów fantasy, do tego nordycka muzyka w tle lokalnej, czyli Eibar, jeśli dobrze pamiętam. Asia pobrała płytę i jak słyszycie, <laughs> mocno wieje, mocno wieje, ale jesteśmy pośrodku niczego. Dwa samochody dosłownie nas minęły na całej drodze. W sensie dwa samochody widzieliśmy, a droga ma około dwunastu kilometrów i jest przepiękna sama w sobie, więc jedziemy do Saksun.
I witajcie z miejscowości Saksun. Powiem Wam, że samo przejechanie tą drogą było warte już wybrania się tutaj. Przepięknie położona. Wieje jak jasna choinka, podobno około pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, co powoduje, że odczuwalna temperatura jest naprawdę, naprawdę niska. No i ciężko w niektórych momentach nawet ustać na nogach. Przyjechaliśmy tutaj, żeby wybrać się na szlak, na czarną plażę. Jest to możliwe tylko w godzinach niskich pływów, czyli w sytuacji, gdy jest odpływ. Obecnie koło dziesiątej trzydzieści rano, dziesiątej trzydzieści wieczorem, około szesnastej i czwartej ten poziom wody jest zbyt wysoki, aby właśnie na tą plażę dotrzeć, bo po prostu droga na nią będzie wtedy zalana. Tak więc ruszamy.
Iście filmowa sceneria. Patrzcie na te kolory trawy. Akurat chwila zacisznego miejsca się udało znaleźć, takiego, że nie urywa głowy, jak się idzie. Ale jest magicznie. Wow. Przepiękny szlak. Asia solidnie poubierana, bo wieje, no jest, jest zimno. Według internetu odczuwalne są cztery stopnie, a samochód pokazuje, że jest dwanaście z tego, co widziałem. No ale mocny wiatr jednak potęguje to uczucie zimna.
czterdzieści na godzinę jakoś pokazywał Google.
Coś koło czterdziestu na godzinę, no tak, tak pokazywano. Miejscowość Saksun znajduje się tam u góry, jej stąd w ogóle nie widać. A w ogóle wypływa też wodospad tutaj do zatoki, a my idziemy w stronę Oceanu Atlantyckiego. Szlak podobno jest płatny, siedemdziesiąt pięć koron od osoby, ale poza nami był na parkingu tylko jeden samochód i niby tu jest jakaś bramka, na której się płaci, natomiast tej bramki nie było, jak ją przekraczaliśmy, więc albo jest dalej, albo tą opłatę zlikwidowano.
No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Niemniej już teraz wiem, że warto było tu przyjechać.
I o ile jeszcze moment temu ten wiatr nie przeszkadzał, bo byliśmy schowani za winklem, że tak to ładnie po polsku ujmę, o tyle dalej już kłopot był. W każdym razie mówiłem, że z samych nagrań jakoś mocno tego wiatru nie widać. Oczywiście go słychać, ale nie widać tego, co często powoduje właśnie wrażenie wietrznego dnia, czyli bujających się na wietrze drzew. No jak widzicie na tych nagraniach i poprzednich, zapraszam od razu do poprzedniego filmu, wielu drzew na Wyspach Owczych nie ma i to nie jest przypadek Islandii, gdzie te drzewa po prostu wycięto, ich tutaj generalnie nie było nigdy. W sensie są jakieś pojedyncze przy przydomowych ogródkach, są miejsca, gdzie próbują zalesić teren, ale krajobraz składa się z trawy, kamieni i wodospadów. Nie ma tutaj za bardzo drzew, no i nigdy ich właśnie nie było. Więc czasem można odnieść wrażenie, że jest bardzo spokojnie, no a dopiero jak się przyjrzy trawie, to widać, jak mocno wieje. Ale jakbyście jednak nie wierzyli, że mocno wieje, a uwierzcie, starałem się nagrywać tak, żeby nie było tego słychać, nic nie wyszło, to zdejmę na chwilę pokrowiec na mikrofon.
Koniec szlaku, tam już otwarty ocean. Dwa kolory dominują, czarny i zielony. Parę owiec widać, a u góry sobie łażą po świeżej trawie. Asia dzielnie przyszła, a miejscowość Saksun tam wewnątrz fiordu i zaraz do niej wracamy, bo zasłużyliśmy sobie na kawę. Bardzo łatwy i przyjemny szlak. Pamiętajcie, że jeśli byście tu byli, to w czasie odpływu, bo jak jest przypływ, no to to po prostu wszystko będzie zalane i przejść się nie da. A myślę, że ocean jest dość zimny, więc komu by się chciało marznąć. Nie spotkaliśmy nikogo, także jak na tłumy turystów, którymi straszono nas przed przyjazdem na Wyspy Owcze, mm, może w skali Wysp Owczych tłumy są, ale póki co jesteśmy tu sami. I przejechaliśmy jeszcze na drugą stronę wąwozu. Tam na dole idzie trasa, którą szliśmy. Tutaj kościół, wodospad, traktor, kilka zabudowań. Obecnie wioska Saksun ma ośmiu mieszkańców, a kiedyś słynęła z tego, że był tutaj
Pan farmer, który słynął z tego, że nie bardzo lubił turystów i podobno nawet zdarzało mu się przeganiać ich z miejscowości widłami. No ciężko się dziwić, jak przyjeżdża tutaj autokar dwudziestu kilku osób, a jest ośmiu mieszkańców na miejscu. No ale czasy się zmieniły, pan farmer otworzył już obecnie muzeum i kawiarnię i obecnie za odpowiednią opłatą bardzo chętnie turystów przyjmuje i podobno stał się bardzo gościnny.
Ale samo miejsce jest jednym z najchętniej odwiedzanych przez turystów na wyspie. No i ciężko się dziwić, te krajobrazy po prostu powalają. Jest tutaj tak sielsko, a jednocześnie trochę groźnie. Przez to, że są chmury, deszcz. Specyficzny klimat.
Bardzo mi się podoba. Wracamy stamtąd. Droga, tak jak wcześniej, no doliną e, polodowcową, kształtną. E, co ciekawe, jadąc tą drogą można być najdalej od oceanu na całych Wyspach Owczych, około pięć kilometrów. To jest chyba ta najdalsza odległość od oceanu, jaką można, będąc na tych wyspach, e, mieć, nie wiem, być w takiej odległości od oceanu. Średnio jest się około trzech kilometrów od oceanu. A zatrzymaliśmy się dlatego, że tutaj na paletach leży trawa, która wygląda jak taka trawa, którą po prostu kładzie się na dach, jako dachówkę. Więc chyba oni tego nie sadzą po prostu na dachach, tylko kładą takie wycięte z ziemi płaty. No pewnie jakaś dostawa do Obi się szykuje. W drodze na północ wyspy do miejscowości, której nazwy nie pamiętam, obowiązkowy przystanek pod najwyższym wodospadem na Wyspach Owczych. Nazywa się Fossa, czyli po prostu wodospad. sto czterdzieści metrów. Do trzydziestu metrów potrafi być szeroki, jak mocniej popada. Widać, dawno nie padało, ale to dobrze. A jedziemy sobie z drogą, wi-, drogą z widokiem na fiord. Asia się jeszcze powoli wdrapuje. Ja już na platformę dotarłem. I wodospad przede mną. No ładne miejsce. I nie wymaga to jakiegoś specjalnego wysiłku, żeby się tu dostać. Trzyminutowy spacer z parkingu, który jest tuż przy drodze. I jeszcze to samo w trochę szerszym kącie, tak żeby właśnie cały wodospad było widać. Bo zaczyna padać, chyba wiać deszczem. No i tak zaraz się zbieramy, żeby zdążyć na mecz Polaków. I miejscowość Tjornuvik. Droga prowadzi stamtąd. Jest specjalna sygnalizacja określająca, kiedy można przejechać, bo droga jest bardzo wąska i stroma. Przepięknie położona osada na końcu niczego. Znaczy, turystów trochę widać, ale dalej już droga nie prowadzi. To jest ostatnia miejscowość, do której można dojechać i jest to też dość znany spot surferski. Wiem, że surfing się z takimi klimatami zupełnie nie kojarzy, ale fale są podobno niezłe i mają nawet jakieś specjalne kamerki, które pozwalają określić,
Pozwalają określić, czy warunki w tym momencie do pływania się nadają, czy nie. Oczywiście muszą pewnie ubrać na siebie sporo różnego rodzaju pianek, żeby w tej wodzie nie zamarznąć, ale wydaje się, że do tego typu aktywności zatoka całkiem niezła.
Jakbyście szukali informacji na ten temat, no to tutaj Faroe Islands Surf Guide na Instagramie.
Mówiłem o tym, że autobus z islandzkimi turystami już sobie tą ładną drogą wzdłuż wyspy się udał, a że w tle widać wyspę Eysturoy, na której śpimy i znajduje się tam też osada Øye, do której wybierzemy się po południu. Mieliśmy wtedy jeszcze nadzieję, że w dobrych nastrojach, po tym jak nie oczekiwałem zwycięstwa, ale oczekiwałem braku kompromitacji z Holandią. No i w sumie chyba się udało. Zeszliśmy jeszcze teraz na chwilę na plażę kamienistą. No to może troszkę przeszkadzać w surfingu, bo gdy was na taką plażę wyrzuciło, to pewnie może trochę się poobijać.
I tu idąc trochę dalej pokazywałem widok na dwie formacje skalne, Wiedźmę i Olbrzyma. Taki bardzo pocztówkowy widok z Wysp Owczych. Tam się wokół nich też odbywają różnego rodzaju rejsy. Tuż przed nami jest też znak z godzinami otwarcia miejscowego food trucka, kawiarni. No a w ogóle jak tam byliśmy, to się okazało, że jest niedziela, jest msza, więc nikogo nie ma. Także kawiarnia zamknięta, choć podobno mają tam dobre gofry, oczywiście z rabarbarem, bo to taka charakterystyczna tutaj roślina.
Tu jest kawiarnia, ale obecnie zamknięta. Kilka starych domków, można powiedzieć nawet, że stare miasto i bardzo wiele ładnie pomalowanych kamieni, co tutaj widać na dole. No, mieszkańcy się starają, żeby to wyglądało ładnie, choć możliwe, że to też jest zrobione pod właśnie wynajem czy Airbnb. Jak się odejdzie za tą pierwszą linię brzegową, to jest przyjemnie, już tak nie wieje, jest tak zacisznie, spokojnie i przepięknie.
No i po meczu mecz jak mecz, klasyczne rozpoczęcie Euro porażką, choć nie najgorszym stylu. No ale to zostawmy ekspertom piłkarskim, poza tym to było dawno i tak już pewnie nikt o tym nie pamięta. Przed nami mecz o wszystko i mecz o honor w klasycznym układzie. Zresztą każdy się chyba tego spodziewał, no bo jak mogłoby być inaczej. Jesteśmy nad miejscowością Ej i mamy widok właśnie na pięknie położone w niej boisko, choć to nie jest to najbardziej znane z miejscowości Ej. Ono znajduje się tam dalej za rogiem. Jak widzicie teraz pewnie je Wam pokazuję. Choć to stare, to dalej położone. Obecnie już jako boisko nie funkcjonuje. Zrobiono z niego kemping, dlatego że układ tego boiska powodował, że po pierwsze straszliwie mocno tam wiało i granie w piłkę było mega trudne. Po drugie było ono tak położone, że nie sposób było tam dobudować choćby jakieś najmniejsze trybuny. No a po trzecie mocniejsze wybicie piłki kończyło się tym, że lądowała ona w bardzo, bardzo, bardzo zimnej wodzie, bądź zatoki, bądź jeszcze zimniejszym oceanie. I żeby wysłać młodego po taką piłkę, no nie było chętnych. W ogóle przyjechaliśmy w to miejsce po to, żeby wybrać się na przylądek Eysturoy. Kolur, te nazwy mnie wykończą, strasznie są trudne. Eyskotlur chyba to się w ogóle czyta, chociaż tam po drodze jest ta literka, która się niby wymawia, a niby się nie wymawia. Takie D z X M u góry. Często na Wyspach Owczych się pojawia i podobno jak ktoś się uczył tego języka, to jest jego znienawidzona literka. Ja się nie uczyłem, więc tylko przekazuję to, co udało mi się przeczytać, ale że niby to jest taka literka, co pojawia się w słowach, a nie do końca się ją wymawia, bądź właściwie nie wiadomo po co jest. W każdym razie na ten przylądek mieliśmy iść, no ale jak widzicie są potężne chmury i widoków nie byłoby żadnych, więc po prostu odpuściliśmy, bo nie ma to żadnego sensu, żeby się tam pakować. Wyspy Owcze uczą pokory i uczą tego, że choćby się miało najlepszy plan, natura mówi nie, no i trzeba ten plan zmienić.
Tu jeszcze pokazuję, że za tym tutaj cypelkiem powinna być miejscowość Tjornuvik, w sensie ona tam jest, czyli ta, gdzie byliśmy na surferskiej plaży. No i stamtąd widzieliśmy właśnie tą górkę, gdzie mówiłem, że widać Oj. No i właśnie, o ile samej miejscowości widać nie będzie, no to znajduje się ona w tamtej zatoce. To też pokazuje, jak niewielkie odległości pomiędzy tymi wyspami na Wyspach Owczych są, choć czasem, żeby się pomiędzy tymi odległościami przemieścić, trzeba wykonać solidny objazd, no bo tunele i mosty są nie wszędzie. Choć i tak ta infrastruktura drogowa jest tutaj naprawdę na rewelacyjnym poziomie. Samochodem zwykłym, bez żadnych czteronapędowców da się dojechać właściwie wszędzie. I jeszcze widok na boisko i w tą stronę za chwilkę będziemy ruszali, dlatego że tam właśnie znajduje się kolejny cel naszej podróży, kolejny przystanek, miejscowość Gjógv, wpisana jako Gjogv na mapie, jeszcze tam jest to O chyba przekreślone. Przed chwilą pokazywałem, że w tych chmurach znajduje się najwyższy szczyt Wysp Owczych. Pięknie się prezentuje, co? Trasa do Gjógv wiedzie właśnie wokół tego najwyższego szczytu. Gdybyście chcieli na niego wejść, no to właśnie tędy trzeba tam dojechać, ale co ważne, droga w miesiącach zimowych nie jest odśnieżana i odladzana, więc tak naprawdę zalecają jeżdżenie nią tylko w sezonie, a poza sezonem lepiej jej omijać, bo może być naprawdę niebezpiecznie. No poza tym, jeśli widzicie już z dołu, że tej góry nie widać, to prawdopodobnie jechanie na górę nie ma żadnego sensu, bo nie będzie jej widać, tym bardziej i widoków nie będzie żadnych. Dwie bardzo malownicze drogi dzisiaj, bo i ta do Saksun, i teraz właśnie z Oj do Gjógv. Bardzo polecamy obie.
Asia próbowała uchwycić widok, ale nie zdążyła, bo przywiało chmurę. Droga w ogóle jest dość wąska, jednopasmowa, więc żeby się minąć, są porobione zatoczki, taka jak ta. No i ten, kto akurat ma zatokę, musi przepuścić jadący z naprzeciwka samochód. E, taka sama zasada obowiązuje w różnego rodzaju tunelach i też na tej drodze do Saksun, gdzie dziś jechaliśmy, również jednopasmowa. Ruch tu jest naprawdę niewielki, no więc takie rozwiązanie pozwalało pewnie zaoszczędzić sporo pieniędzy na budowie, a jednocześnie droga jest utrzymana w bardzo dobrym stanie. Miejscowość Gjógv, czyli cel podróży. Z niej powinien być ładny widok na Kalsoy, czyli inną wyspę owczą. Na nią się wybierzemy w kolejnym filmie prawdopodobnie. W planach mamy w środę, zobaczymy, na co pogoda nam pozwoli. Niewiele widać na razie, podobno jest ładna. Zobaczymy. A nazwa miejscowości Gjógv pochodzi od Dżegwu, czyli takiego wyrąbiska skalnego, takiego wąwozu, bo to chyba się właśnie tłumaczy bezpośrednio na wąwóz, który służył jako naturalny port. I ten wąwóz jest w tą stronę. Zaraz wam go pokażę. Tu już mam, mamy. Wygląda jak otwarty ocean, no ale zatoka, bo tam jest właśnie wyspa, wyspa Kalsoy. Schodzę na dół po schodach.
I pokażę Wam zaraz wąwóz, który tu mamy. Ale ładnie szumią fale. Tam w ogóle u góry jest też droga na punkt widokowy na miejscowość. O, trochę ślisko. Hop, hop, hop. Hop, hop. Ocean. Zatoka. Słychać też ptaki. I właśnie, właśnie, właśnie. Na to śliskie trzeba uważać. W tą stronę jest brzeg. Nie wiem, czy tu cokolwiek więcej stąd widać. Chyba nie. Chyba z drugiej strony jest dużo lepszy widok. To, co też jest spoko na Wyspach Owczych pod kątem zwiedzania, to są toalety i dostęp do nich, bo właściwie w każdym turystycznym punkcie takie toalety się znajdują. W sensie nie dokładnie takie, ale tego typu. I one są czyste, posprzątane, darmowe i dostępne dla turystów. I pokażę Wam teraz brzeg z drugiej strony, czyli ze strony portu. Widzicie, nawet są tutaj tory do ściągania łódek na dół. I właśnie wąwóz, który służył jako naturalny port. Stąd właśnie nazwa miejscowości. A że nawet stosunkowo mało tu wieje i całkiem ładnie szumi ocean, to jest to dobre miejsce, żeby się z Wami pożegnać w pierwszym odcinku oczywiście z Wysp Owczych. Myślę, że będą jeszcze z dwa, ale to już zobaczymy, jak mi będzie szło nagrywanie w kolejnych dniach i na ile pozwolą nam tutejsze warunki atmosferyczne, bo jak zresztą widzieliście dobrze w tym odcinku, bywają bardzo różne. Wąwóz Gjogv za mną, droga do domu przede mną, także na dziś kończymy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Też będzie, mam nadzieję, równie ciekawie.